Do nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka. Uczynił go obrazem swej własnej wieczności. Dał Pan Bóg wszystko to, co jest najlepsze człowiekowi, żeby człowiek mógł uwielbiać Boga, Stwórcę, ale przede wszystkim też uwielbiać w sobie tego Boga, czyli odkryć w sobie to piękno, które Pan Bóg dał każdemu z nas przy stworzeniu. Ale jak słyszeliśmy, Księga Mądrości mówi, że śmierć wdarł się w życiu człowieka. A ten śmierć pochodzi od tego, który, który nienawidzi to życie, czyli od diabła. I ten śmierć niszczy tych, którzy należą do diabła. I to jest, bracia i siostry, bardzo ważne, żebyśmy zrozumieli, że każdy, kto kocha grzech, to, to powoduje, że te tam chora miłość do grzechu, czyli do śmierci, który pochodzi od diabła, będzie niszczył tej osoby. I tę śmierć rzeczywiście możemy doznawać i doświadczać teraz w naszym życiu. Zobaczcie, kiedy wybieramy zło, kiedy wybieramy grzech, my myślimy, że to nam da satysfakcję, da życie, da radość. I może jakoś yy, przez jakieś, jakąś chwilę rzeczywiście tak jest. Ale na dłuższą metę można zobaczyć, że to, co wybieramy, jednak nie daje życia. Co więcej, zabiera nam nawet to, co mamy. Dlatego, kiedy żyjemy grzechem, ten grzech nas zabija. Ten grzech powoduje w nas pustkę. Ten grzech zmusza nas do tego, żeby, żeby niszczyć innych osób, innych ludzi. Ale ten, kto żyje Bogiem, no to żyje tym, co pochodzi od Niego. Czyli żyje życiem całkowicie innym niż ten świat nam proponuje, niż diabeł nam proponuje. Ten, kto żyje Bogiem, ten śmierć nie dotyka tej osoby, bo ta osoba żyje Bogiem. Czyli to, co pochodzi z nieba. I to jest, bracia i siostry, dzisiaj bardzo ważne, żebyśmy zobaczyli i zadali sobie pytanie, czym my żyjemy. Co jest dzisiaj twoim sensem życia? To, żeby przetrwać jakoś, czy to, żeby wychwalać Boga rzeczywiście, bo można zobaczyć tego Boga w twojej codzienności.
Co jest dzisiaj dla ciebie ważne? Żeby ludzie cię docenili? Żeby ludzie cię oklaskiwali? Czy to, że Pan Bóg na ciebie patrzy z miłością, widzi bogactwo w tobie? Żeby móc rzeczywiście patrzeć na siebie i widzieć oblicze Chrystusa, jest konieczne wyrzekać się grzechu. Czyli wyrzekać się tej śmierci, który często opanowuje nasze życie, nasze serce. Jest konieczne, żeby rzeczywiście dostrzec w nas to oblicze, piękne oblicze Boże. Jest konieczne wyrzekać się tego, który chce zniszczyć to oblicze w nas. Dlatego dzisiaj Pan Bóg nam daje odwagę, żebyśmy, żebyśmy, żebyśmy mogli uciekać się do tego. Księga Mądrości mówi o, nieśmier- o nieśmiertelności, o nieśmiertelności sprawiedliwych. I rzeczywiście, kiedy jesteśmy sprawiedliwi wobec Boga, żyjemy tą sprawiedliwością, która pochodzi od Boga, to nie umieramy. To zło nas nie jest w stanie dotknąć. I w tym, w tej, w tym kontekście dzisiaj również możemy mówić na temat niepodległości. Zobaczcie, pamięć tych, którzy oddali swoje życie za wolność, nie, nie, nie umarło, nie zginęło, ale ta pamięć cały czas jest żywa. Że ci osoby wpisali się w historii tej ziemi. I nie da się wykreślić tych imion i nazwisk. I Pan Bóg oczywiście da każdemu sprawiedliwemu swoją nagrodę. Ale jest bardzo ważne, żebyśmy uświadomili, że prawdę, które, które trzeba głosić, nie trzeba bronić. Bo prawda nie potrzebuje naszej obrony. Wystarczy żyć prawdą. I to rzeczywiście wyda owoc. My często walczymy o to, żeby, żeby udowadniać, że coś jest prawdą. Nie trzeba to robić. Szkoda nerwów i szkoda czasu. Jeżeli coś jest prawdą, ta prawda i tak e, przetrwa. Wystarczy, żebyś ty żył i żyła tą prawdą. Zobacz, żeby pokazać ludziom, że ta prawda mi daje siłę. I to się liczy dla mnie. Ja nie muszę nikomu udowadniać to, że Pan Bóg jest prawdziwym Bogiem. Wystarczy żyć Bogiem. Ja nie muszę udowadniać nikomu, że to przebaczenie, które Pan Bóg daje w konfesjonale, jest prawdziwe. Wystarczy żyć tym przebaczeniem. Ja nie muszę nikomu udowadniać dzisiaj, że Pan Bóg kocha mnie, bo mogę to zobaczyć w mojej codzienności.
i żyć tą miłością. Dlatego prawda nie potrzebuje obrony. Prawda potrzebuje, żebyś ty żył tą prawdą. To wystarczy. Ale każdy, kto nie zna ceny tej prawdy, ceny tej wolności, nigdy nie zrozumie, jak trzeba bronić tą wolność. Kiedy my nie walczymy i nie mamy udziału w tej walce o wolność, o prawdę w naszym życiu, to też nie, nie umiemy bronić wtedy tą prawdę i tą wolność. I to możemy dzisiaj zobaczyć też w naszym społeczeństwie, że młodzi, młodzi nie są w stanie zrozumieć to, co zrobili starsze pokolenie. Nie są w stanie zrozumieć. I dlatego tak łatwo oddają to bogactwo i są w stanie zrezygnować z prawdziwej niepodległości i wolności, bo nie wiedzą, za jaką cenę tą wolność została zdobyta. I patrząc w tym, tym, o, ten sposób, możemy to przełożyć też w duchowym życiu. Zobaczcie, kiedy, kiedy my nie wiemy, co Pan Bóg naprawdę ci wybaczył, kiedy nie widzimy naszych grzechów, też nie jesteśmy w stanie zobaczyć to, z czego nas Pan Bóg wybawił. A kiedy nie jesteśmy w stanie to zobaczyć, też nie jesteśmy w stanie to docenić. Dlatego często przyzwyczajamy się do miłości Boga, do tych sakramentów, które Pan Bóg nam daje. Dlaczego? Bo nie znamy ceny tego, naszej, tej miłości, którą Pan Bóg kieruje do nas. A dzisiaj wystarczy, żeby odkryć ten grzech, który cię zniewala i zobaczyć, ilekroć Pan Bóg ci wybaczył ten grzech. Ilekroć Pan Bóg ci powiedział, ja cię wybaczam, niszczę ten grzech, po to, żebyś miał w sobie życie. Czasami trzeba dotknąć dna swojego życia, żeby zobaczyć, kto cię wyciągnie z tego dna. I to jest konieczne czasami. I Pan Bóg jest w stanie dokonać to w twoim życiu, po to, żebyś ty naprawdę mógł i mogła ujrzeć Jego oblicze, nawet w upadku. Dzisiaj Pan Bóg nas wzywa, żebyśmy byli również, nie tylko świętowali niepodległość państwową, ale również żebyśmy zaczęli prosić o to, żebyśmy byli niepodlegli w życiu duchowym. Mianowicie, żebyśmy nie byli zniewoleni przez grzech, ale byli wolni tą wolnością, którą Pan Bóg ci dał. Wolność dziecka Bożego. Zacznij żyć tą wolnością, a zobaczysz, że ten świat zacznie się zmieniać. Zacznij zmieniać się, czyli nawracać się, zacznij odkrywać więcej piękna w twoim życiu A zobaczysz, że ten świat stanie się piękny. Zacznij żyć sprawiedliwie, a ten świat również stanie się sprawiedliwy. Od nas dużo zależy, bracia i siostry. Jak, jak my żyjemy, tak i żyje ten świat. Jak my wyglądamy, tak wygląda ten świat. Widzisz dużo zła w tym świecie, w twoim otoczeniu? No to zadaj pytanie, a jaka część tego zła jest spowodowany przez twoje grzechy, przez ciebie? Ten świat Pan Bóg nam dał po to, żebyśmy, bracia i siostry, walczyli o wiarę. Bo ten świat przeminie, ale wiara, która żyje, przetrwa, bo ta wiara zaprowadzi nas do życia wiecznego. Dlatego dzisiaj prośmy o tą łaskę, żebyśmy błogosławili Boga za Matkę Kościół, do którego możemy nieustannie przychodzić, często zranieni, często osamotnieni, często odrzuceni, wzgardzeni. A ta matka co robi? Opiekuje się. Te, te rany opatruje, dając nam odwagę, pokazując to, że nie jesteśmy sami. Pan Bóg nas nie opuści. Prośmy o to, żebyśmy my nie opuścili Go.